Powiatowy Urząd Pracy w Limanowej otrzymał sześćset tysięcy złotych z Funduszu Pracy.
W całości te środki zostaną przeznaczone na realizację takich programów jak dziesięć osób otrzyma wsparcie na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej, dziesięć pracodawców, dziesięciu pracodawców otrzyma wsparcie na utworzenie czy doposażenie stanowiska pracy. Około trzydziestu osób zostanie skierowanych do odbycia prac interwencyjnych i około osiemdziesiąt osób zostanie skierowanych na staż.
Od szesnastego lipca można składać wnioski na staże. Rozpoczną się one pierwszego września.
Basen wytrzeźwiał. Preferować będziemy wnioski tych pracodawców, którzy będą deklarować zatrudnienie po odbyciu stażu, czyli pierwszeństwo będą mieli ci pracodawcy, którzy zadeklarują zatrudnienie bezrobotnego po odbyciu stażu na możliwie jak najdłuższy okres.
W powiecie limanowskim ciągle bez pracy pozostaje ponad dziewięć i pół tysiąca osób. Najgorzej ze znalezieniem pracy mają osoby młode po studiach, zwłaszcza nauczyciele.
Lipiec pokazuje nam, że rejestruje nam się spora liczba osób bezrobotnych. Tutaj przede wszystkim chodzi o absolwentów.
Niewiele lepiej jest, jeżeli chodzi o osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia.
Generalnie nie jest za ciekawie.
Powiatowy Urząd Pracy w Limanowej uruchomił dla tych właśnie osób program Nowe możliwości aktywizacji zawodowej osób bezrobotnych powyżej pięćdziesiątego roku życia.
Na, na, jest ten basen już funkcjonuje. Są jeszcze wolne miejsca, środki na to, żeby założyć własną firmę dzięki wsparciu z Urzędu Pracy. Przypominam, że dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia w ramach programu specjalnego, który realizujemy. Tworzył bezpłatnie basen dla mieszkańców.
Maksymalnie można otrzymać do piętnastu tysięcy złotych na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej. Według ostatnich danych Głównego Urzędu Statystycznego stopa bezrobocia zarejestrowanego na terenie powiatu limanowskiego w maju wyniosła siedemnaście i trzy dziesiątych procent i w porównaniu do kwietnia spadła o sześć dziesiątych procenta. W tym samym okresie stopa bezrobocia w kraju i województwie spadła o trzy dziesiąte procenta. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.